Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd newsów, przegląd newsu na rynku kryptowalut. Pokażę Wam coina, którego będę na, w najbliższych dniach planował zakupić, dokupić. Właściwie zakupić pierwszy raz. No oraz parę naprawdę myślę, że ciekawych newsów, tak jak to, że Binance walczy z F T X-em i jest dość duża szansa, że po prostu będą z tego większe, większe problemy. Standardowo, jeżeli odcinek się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę. Bardzo ładne zasięgi zrobiliście pod tym odcinkiem ostatnim z airdropami. Widać, że airdropy to jest coś, co grzeje, e, wszystkich ludzi obecnie, także fajnie. Łapka w górę. Zapraszam Was do opisu. W opisie macie wszystkie przydatne linki. E, możecie zostawić jakiś komentarz. Raz w tygodniu, e, wybieram jedną osobę, która skomentowała i wygra dziesięć dolarów. No i tutaj krypto TikTok, e, wygrywasz dziesięć dolarów. No i standardowo zapraszam Was na giełdę ByBit. Giełda ByBit, najlepsza giełda do tradowania przede wszystkim. Giełda bez K Y C, niskie opłaty, w ogóle zerowe obecnie opłaty na spocie. Także uważam, że po Binance jest to giełda, którą każdy powinien, e, posiadać. No i do tradingu uważam, że obecnie jest najlepsza. Przechodząc już do samego rynku kryptowalut, Bitcoin dwadzieścia jeden tysięcy dwieście, Ethereum tysiąc sześćset. No i powiedzmy, wiecie jak te ceny wyglądają, rynek w miarę stoi, jakieś tam kryptowaluty tutaj spadają, W B T, e, Client spada, F T, F T X, do którego zaraz przejdziemy. No i jakieś kryptowaluty rosną, tak? Czyli z O K X, A R, A R to jest tutaj, e, kolejny news, co był po prostu i dlatego to zaczęło rosnąć dalej. No ale tak jak, tak jak mówię, e, rynek stoi w miarę, w miarę w miejscu. E, z tym, że no właśnie, Chiliz bardzo ładnie sobie radzi, rośnie pod wydarzenia, e, rośnie tutaj pod ten mundial moim zdaniem, e, coś się szykuje. Mundial jest za jakieś czternaście piętnaście dni, więc uważam, że tutaj cenowo, e, to po prostu wzrośnie. Jak wiecie, ja do swojego portfela X dziesięć kupowałem Portugalię, która również jest już mi na plusie, oraz kupowałem Argentynę. Nie pamiętam tutaj cen, po jakie ja kupowałem, ale już po trzydzieści czterdzieści procent mam na nich. No i uważam, że dalej ten market cap trzydzieści milionów na takiej Argentynie, uważam, że dalej jest potencjał na, e, większy, większy market cap. No i dodatkowo Algorand, również coin, którego ja zbytnio nie uwzględniłem. FIFA z nim współpracuje bardzo mocno przy tworzeniu N F T. Ja nie ukrywam, że mocno, e, zostawiłem po prostu temat Algo. Nigdy, nigdy tam się nie bawiłem, ale Algo również tutaj pod te mistrzostwa moim zdaniem cenowo ma szansę urosnąć, tylko no Algo jest już oczywiście dużym, dużym market capem. Przechodząc tutaj do niepokojących rzeczy, token F T X spada o dziesięć procent. Możemy sobie na czternastodniowym wykresie zobaczyć, że tutaj ta cena z dwudziestu pięciu dolarów spadła mocno na dwadzieścia dwa. Następnie nastąpiło coś a la wybicie wszystkich longów, cena wróciła na dwadzieścia pięć, no i ponownie cena spadła na dwadzieścia dwa, obecnie dwadzieścia trzy dolary. O co poszło? Już tutaj przychodzi shark kropka E T H. Ciekawa sprawa, na scenie krypto Binance atakuje F T X-a i ich token F T T. E, tutaj Posłużę się jego po prostu, e, tweetem, że jak zauważył Autism Capital, e, dziewiętnaście godzin temu Binance przetransferował, e, pozostałość swoich tokenów F T T o wartości pięciuset osiemdziesięciu trzech milionów dolarów na giełdę w celu ich sprzedaży. No i od tamtej pory po prostu token F T X zaczyna spadać, jest to już dziesięć procent w dół, w dół, gdy rynek właśnie stoi. E, no i właśnie widzimy tutaj, że, e, C Z na to, e, no, że po prostu będą wysypywać te, te, te tokeny. Y, no i tak to powiedzmy wygląda, że ta cena, cena spada. To jest no, normalne, jak o to chodzi. No giełda F T X, jedna z większych giełd, myślę, że nawet po Binance praktycznie największa. Ona w Polsce nie była tak popularna, w Europie nie była tak popularna, jednak w Stanach Zjednoczonych no naprawdę gigant giełda. E, no i sam C E O, e, bardzo, bardzo popularny, S B F, e, sam Benjamin B-, Bank, Bankman Fried, tak właściwie, a nie Benjamin. E, no bardzo popularna osoba, bardzo duże deale. E, no i sam token F T X zawsze mówiłem, że był ciekawy inwestycyjnie. E, no i tutaj właśnie, że na pewno Binance'owi nie jest na rękę tak duża giełda. Binance lubi eliminować konkurencję. No i co jest najfajniejsze w tym? Najfajniejsze jest to, że pierwszy raz, może nie pierwszy raz, ale jest to moment, w którym grubasy biją się po prostu, e, biją się między sobą, czyli tutaj Binance i F T X, no a my po prostu jako ludki możemy na tym albo zarobić, no albo oczywiście stracić, no ale przede wszystkim możemy się przyglądać, tak? Jak ktoś nie ma ani F T T, ani B N B, no to może sobie przy-, się przyglądać, takie Fame M M A, e, na rynku inwestycyjnym, na rynku krypto, myślę, że to jest ciekawe. No i C Z tutaj dodał informację, że, e, zadeklarowali, że rzucają swoją całą inwestycję w F T T, ale będą to robić powoli, żeby jakoś bardzo nie zrzucić ceny F T T i może to potrwać miesiącami. Także no jest to ciekawy news moim zdaniem. Co robię? Ja osobiście posiadam niedużo tych tokenów F T T, mam w planach dokup jak jeszcze więcej tych tokenów, tylko się teraz zastanawiam. Z jednej strony jest jakieś zagrożenie, że ten F T T spadnie jeszcze bardziej, jednak długoterminowo, jak Binance się pozbędzie tych tokenów F T T, no to przecież to powinno być dobre, wiecie, to rynek wchłonie tą cenę, spadnie, no i będzie można sobie się obkupić w tokeny F T T taniej, no i po prostu długoterminowo giełda powinna dać sobie radę, jeżeli nie mają jakichś długów, jakichś pożyczek czy jakiejś likwidacji na samym tokenie F T T, bo takie opcje też są, no to powinno być wszystko, wszystko generalnie git. Co ciekawe tutaj, no to F T X ostatnio zapowiedział, że będzie tworzył własnego stablecoina. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, F T X ostatnio miał włam w A P I i użytkownicy stracili trochę milionów dolarów. Nie wiem dokładnie ile, czy to było pięćdziesiąt, czy to było sto, to kwota już tutaj nie ma znaczenia. Wiem, że F T X się zadeklarował, że to powiedzmy odda wszystkim, ale zobaczcie, dwa takie newsy. Wiecie, jak się kończy sta-, kończą stablecoiny, wiemy to i po Tronie, no i przede wszystkim po Lunie. Jakoś te stablecoiny nie są zbytnio lubiane. No i tutaj jak F T X, chociaż, chociaż tutaj mówimy o algorytmicznych stablecoinach, F T X zapowiedział, że zrobi zwykłego stablecoina, coś a la konkurencja dla U S D C lub B U S D.
No i tutaj zobaczcie, że Binance dzisiaj mówi, że zrzuca tokeny F T T, że już nie, nie jest zainteresowany tą inwestycją. Pytanie, czy wiedzą coś więcej, czy chcą powiedzmy wykurzyć F T T do zera, czy po prostu traktują ich całkowicie konkurencyjnie i chcą ich jak najbardziej obić, pokazać im, nie no dobra, F T X uzna, dobra, no nie idziemy tak szeroko, robimy dalej swoje, no ale powiedzmy są rzeczy, w które no nie jesteśmy się w stanie wtrącić, tak? Bo Binance ma B U S D. Jest to bardzo ciekawa gra spekulacyjna, co się na tym wyrabia, bardzo ciekawie się taki temat obserwuje, no tylko wiecie, my dużo nie wiemy, nie? To wszystko, co ja mówię, to, to, to są tak, takie, takie drobne informacje, a oni wiedzą zdecydowanie więcej. I no i co robię? No zastanawiam się i myślę, że będę chciał dokupić sobie pięćdziesiąt tokenów F T T. pięćdziesiąt tokenów to jest w tym momencie tysiąc dwieście dolarów niecałe. Giełda i F T X moim zdaniem długoterminowo jak najbardziej przeżyje. Jest to realny biznes. Ludzie, którzy używają giełdy F T X, płacą opłaty. Za te opłaty transakcyjne są skupowane tokeny. Tokeny po prostu. No i dodatkowo posiadając te tokeny macie tam fajne fu-, future'y, które w szczególności w hossie, takie jak Launchpad i darmowe opłaty na withdraw Ethereum, uważam, że mogą być, być przydatne. Także to jest ciekawe, ja obserwuję. E, fajny coin, którego ja będę planował za niedługo do, dokupić, dokupić, zakupić po raz pierwszy, bo jeszcze go nigdy nie kupowałem. Będzie to token T A O. Tutaj Krypto Tubylec fajnie o, o nim długo pisał, tak samo jak Żywiec Krypto. Nagram odcinek, jak o tym kupić i co to jest za coin na pewno, jeżeli to kupię. Obecnie tego coina nie kupicie na żadnej giełdzie. Robicie to O T C, czyli powiedzmy poza giełdami normalnymi, za pomocą portfela do kry-, do Polkadot. Także jest to bardzo skomplikowane, nie ukrywam, w porównaniu do innych coinów, ale uważam, że token związany z A I, sztuczną inteligencją, może być ciekawy, może dać zarobić, także no będę tutaj chciał coś, coś na ten temat sobie trochę dokupić, trochę więcej poczytać. No i na pewno jak go doku-, zaku-, za-, zakupię, przepraszam, cały czas mówię źle, e, to na pewno Wam nagram film, bo to jest dość ciekawe. No i z takich informacji jeszcze mogę powiedzieć, że tutaj dokupiłem G N S-a ostatnio, Gains Network. Myślę, że w tym tygodniu, czyli jutro, e, jutro mam na myśli, że w następnym tygodniu, bo film dodane, dodaję na pewno w niedzielę. Nagram film o tym tokenie. Jest to taka konkurencja dla G M X-a, która jest na Polygonie, mocno wspierana przez Polygon. Dodatkowo wchodzą też na Arbitrum, tam gdzie powiedzmy G N, e, G M X, e, powstał. Także no myślę, że może być tutaj ciekawie, ma zdecydowanie mniejszy market cap i ja już go kupowałem po dwa dolary, no ale teraz postanowiłem zrobić większą paczuszkę na staking i niech sobie to leży. Z ciekawych informacji na Stargate dodałem sobie tysiąc dolarów na staking, e, i w zamian dostaję siedem procent w tokenie S T G. Nie jest to jakoś dużo, ale tutaj informacyjnie mówię, Jakaś tam możliwość pasywnego zarobku jest. No i tutaj Stargate generalnie fajnie się rozwija. Możemy zobaczyć, ile tutaj transakcji się ostatnio dzieje. Zobaczcie, że w, jak te, jak te transakcje rosną, tak? September, oktober, no i mamy november, mamy dopiero szósty, a ile już tych transakcji względem poprzedniego miesiąca mamy. Także ten, to fajnie się rozwija. No T V L oczywiście tutaj mega spadł od tego początku, jak to wychodziło, no ale wcale by mnie to nie dziwiło. Dodatkowo tutaj widzimy wolumen miesięczny, jak to wygląda, ten oktober bardzo fajnie wyglądał. No i tutaj to, co się powiedzmy żyje, dzieje na, żyw-, na żywo. Ja uważam, że tutaj Stargate i cenowo ma szansę dać zarobić, i długoterminowo, no i potencjalne airdropy, no i Layer Zero, które jest technologią, a Stargate jest pierwszym i największym projektem na Layer Zero, także warto moim zdaniem obserwować. Tutaj jakiś czas temu, bo dokładnie w maju, czyli już troszeczkę bardzo dawno, M R Seb, dobry, dobry znajomy, wstawił fajny poradnik na temat Starknetu, jak uzyskać airdrop. Ja już tam coś działałem, zresztą pisałem Wam też na Telegramie o tym, że działam na Starknecie, ale również podlinkuję Wam to, bo uważam, że potencjalny airdrop, a teraz na airdropy jest moda. No i tutaj artykuł na BeInCrypto, czy Bitcoin jest zabezpieczeniem przed inflacją, korelacja B T C z rynkami. Dajcie znać, czy Waszym zdaniem Bitcoin jest zabezpieczeniem przed inflacją. Prawda jest taka, że Bitcoin jest inflacyjny. Bitcoin ma inflację, dla tych, co niektórzy nie wiedzieli. Wiele osób się wtedy zawsze dziwi, jak to słyszy. Ale Bitcoin jest inflacyjny do momentu, kiedy jest kopany, no a w tym momencie powiedzmy cały czas można kopać Bitcoina, no i z dnia na dzień dochodzą nowe Bitcoiny do rynku, tak? Trzeba tak to powiedzmy powiedzieć. Jak wszystkie bitcoiny zostaną wykopane, no to wtedy możemy powiedzieć, że Bitcoin nie będzie inflacyjny, to się stanie za około jakieś sto lat, no i dodatkowo będzie nawet deflacyjny, tylko tego też nie będziemy mogli zmierzyć, no bo zawsze znajdzie się ktoś, kto kupi Bitcoina, prześle na portfel i na przykład zgubi klucze, tak? To takie osoby na pewno będą, no ale w tym momencie Bitcoin jest inflacyjny, jednak ta inflacja względem prawdziwej inflacji w jakimkolwiek kraju, czy nawet tej oficjalnej, no to jest zdecydowanie mniejsza. No tylko że Bitcoin jest aktywem spekulacyjnym, tak? Jak złotówka jest złotówką i wam powiedzmy cena w sklepie jakiegoś aktywa rośnie cały czas w górę lekko, no to Bitcoin jest na tyle spekulacyjny, że trzydzieści dni temu mógł kosztować tyle, a trzydzieści dni temu tyle, tak? Także tutaj się ta cena jednak bardziej, bardziej zmienia. No i jeszcze tutaj ciekawostka, kurs złota spada już siedem miesięcy z rzędu, czy to jest jeszcze ochrona przed inflacją? Złoto, złoto również, niby dużo, dużo ludzi mówiło, że to bardzo dobry środek, zabezpiecze-, żeby zabezpieczyć się przed inflacją. No i możemy zobaczyć, że na przestrzeni ostatnich pięciu lat no ta cena poszła od tysiąca dwustu do na przykład tych obecnych tysiąca sześciuset. Mieliśmy tutaj nawet szczyty na powiedzmy dwu-, dwa tysiące, to było podczas pandemii. Także no to na pewno jest ciekawe, ale nie wiem, dużo, widzę, że generalnie bardzo dużo pojawia się przeciwników złota ostatnio. Dużo osób mówi, że jednak złoto nie jest tak, tak fajnym zabezpieczeniem przed inflacją.
Ja osobiście, wiecie, dywersyfikacyjnie posiadam trochę złota, ale są to bardzo małe ilości. Gdyby złoto spadło na jakieś tysiąc pięćset dolarów za uncję, chętnie dokupię, aczkolwiek mówię, moim ry-, moim rynkiem inwestycyjnym na pewno są dalej kryptowaluty, Bitcoin, Ethereum, no i cała ta spekulacja w rynku kryptowalut. Jednak no, dywersyfikacja pewna, no i uważam, że zawsze fajnie jest mieć złoto, trochę srebra, zawsze to taka dywersyfikacja, nie? Nie mówię, że na złocie się dużo zarobi, moim zdaniem, bardziej bym traktował jako złoto, jako taką inwestycję długoterminową, na której się na pewno nie straci, oczywiście w długim terminie, nie? No bo Bitcoin w pewien sposób uważam, że długoterminowo również za dwadzieścia lat Bitcoin będzie więcej wart, no ale jest to jednak ryzykowne, bardziej ryzykowne zagranie, a po drodze z tych dwudziestu przez te dwadzieścia lat, no cena Bitcoina jest w stanie spaść na przykład na jeszcze mniej, potem znowu wzrosnąć i tak dalej, nie? No a złoto powiedzmy no na tysiąc dolarów od tak nie spadnie, nie wiem, co by się musiało stać, chociaż no możemy zobaczyć, że rzeczywiście z dwóch tysięcy dolarów złoto spadło na tysiąc siedemset, no i jest to trochę, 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 e, trochę, no nie powiem, że duży, bo względem rynku kryptowalut, takiego Bitcoina, który jest w tym momencie dzie-, siedemdziesiąt procent od A T H, no to na pewno to nie jest dużo, ale no na pewno nie jest to mały spadek. To by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co wy uważacie. Zapraszam Was do opisu. Łapka w górę, komentarz. Giełda ByBit, najlepsza giełda na start. Do następnego odcinka.